Dzień dobry, tutaj Ogrody Montessori, edukacja w domu. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o tym, co widzimy na niebie. Spójrzcie za okno, co możecie na nim dostrzec? Czy widzicie chmury, ptaki, może przelatujący samolot? A czy widzicie słońce? Mhm. A czy wiecie, co pojawia się na niebie, kiedy zachodzi słońce i zapada noc? Tak, macie rację, wtedy widać księżyc i gwiazdy. A czy wiecie, co jeszcze znajduje się na naszym niebie, w naszym Układzie Słonecznym? Dzisiaj chciałabym Wam o tym opowiedzieć. Historia ta zaczyna się w galaktyce Drogi Mlecznej, w ramieniu Oriona. Obok jasnej gwiazdy, naszego Słońca. Nasze Słońce to imponujący widok. Jest kipiącą kulą płonącej plazmy o temperaturze pięć i pół tysiąca stopni Celsjusza. Jest tak gorące, że nie możemy się do niego zbliżyć, jednak znajduje się wystarczająco blisko nas, abyśmy mogli je widzieć i doświadczać energii, czyli światła i ciepła niezbędnych do życia. Wokół tej wyjątkowej gwiazdy wiruje osiem planet. Pierwszą z nich jest Merkury. Jest najmniejszą planetą i jest zbudowany ze skał. Znajduje się najbliżej Słońca i najszybciej je okrąża. Wenus jest drugą planetą. Można ją zobaczyć na niebie rano i wieczorem. Jest najjaśniejsza, ponieważ odbija promienie Słońca. Jest również najgorętszą planetą w Układzie Słonecznym. Na jej powierzchni jest około czterysta sześćdziesiąt stopni Celsjusza. Ziemia jest trzecią planetą i na jej powierzchni żyją ludzie, zwierzęta i rośliny. Ziemia obraca się wokół własnej osi, co sprawia, że mamy dzień i noc, oraz okrąża Słońce, co sprawia, że mamy różne pory roku. Na jedno okrążenie wokół Słońca Ziemia potrzebuje jednego roku.
Mars jest ostatnią planetą skalistą. Jego zabarwienie jest czerwone. Jest o połowę mniejszy od Ziemi i znajduje się najbliżej naszej planety. Jowisz jest pierwszy z gazowych olbrzymów i jest największą planetą Układu Słonecznego, co sprawia, że posiada wiele księżyców. To, co widzimy, to system pierścieni zbudowanych z gazów i skał, a to dlatego, że obraca się najszybciej w Układzie Słonecznym. Saturn jest szóstą planetą od Słońca i drugą największą po Jowiszu. Najłatwiej rozpoznać go po otaczających go pierścieniach, które składają się głównie z lodu i odłamków skalnych. Uran jest zielonkawo-niebieski, zbudowany jest z gazu i skalnego jądra. Jako jedyny kręci się inaczej, tak jakby był na boku. Jest najzimniejszą planetą Układu Słonecznego. Neptun składa się głównie z gazów i jest najbardziej oddaloną planetą od Słońca. Pokonanie całej drogi wokół niego zajmuje mu aż sto sześćdziesiąt pięć ziemskich lat. Na jego powierzchni wieją najsilniejsze wiatry w Układzie Słonecznym. Tak właśnie wygląda Układ Słoneczny. W samym środku znajduje się Słońce, wokół którego wirują planety. Merkury, Wenus, Ziemia, Mars, Jowisz, Saturn, Uran, Neptun. Pierwsze cztery planety Merkury, Wenus, Ziemia i Mars składają się głównie ze skał. Pozostałe cztery Jowisz, Saturn, Uran, Neptun składają się głównie z gazów. Nazywają się gazowymi olbrzymami.
Układ Słoneczny jest fascynujący, prawda? Bardzo dziękuję Wam za wysłuchanie. Pozdrawiam i do usłyszenia.